Już sobie poszedł. Witamy Piotra. Proszę bardzo, Helmut Lipiński przed Państwem prezentuje się z rowerem transportowym. Aż się odsunę panu, żeby nie było, nie? <laughs> Piotr wciela się w autentyczną postać Helmuta Lipińskiego, właściciela sklepu z artykułami kolonialnymi, mieszczącego się w przedwojennym Hindenburgu, dzisiejszym Zabrzu, zaś przylas. <laughs> Na jego półkach sklepowych z pewnością znaleźć można było cytrynową lemoniadę. Pan Helmut Lipiński właśnie częstuje kubeczkami, bowiem ma zamiar zaprezentować swój wyrób według oryginalnej przedwojennej receptury. Rozdaje, rozdaje, tak, pani się też załapała. <laughs> Kochani, dziś Helmut zaprasza na wspaniałą degustację tego cytrynowego, orzeźwiającego napoju. Wspaniała prezentacja. No i właśnie trwa poczęstunek i no patrz, zaś przylas. <laughs> Dobrze, już nic nie mówię. Trwają oględziny, ale trwa również poczęstunek. I jak miałeś okazję, młodzieńcze, skosztować cytrynowej lemoniady? Och, tak, on tam bardzo się zamyślił, smakuje mu chyba, okej, jest w porządku, to dobrze. Jak najmłodszym smakuje, to znaczy, że jest dobrze. Panie Helmucie, sprawdziła się panu lemoniada na dzisiejszy dzień. I pani widzę, że zacnie, to zdrówko. I jak? Bardzo dobre? Jest orzeźwiająca lemoniada. Kochani, to ja lecę dalej, ci niech sobie tam gadają i się częstują. A ja wam opowiem nieco o tym garniturze, który chowa się pod fartuchem pana Helmuta Lipińskiego. Taki widok był częstym widokiem wśród sklepikarzy, lecz o tym powiem wam za chwileczkę. Chodzi o te nakrycie głowy. Wykonany z dbałością o każdy detal, na bazie zabytkowych form, charakterystyczny kapelusz z bardzo wysoką, jak na dzisiejsze czasy, główką. Piękny, prawda? W czekoladowym kolorze. To istne dzieło sztuki, sztuki wykonane ręcznie w skoczowskiej manufakturze Polka z puchu króliczego. Kochani, kapelusz wykonany jest z puchu króliczego, najszlachetniejszego z materiałów używanych do produkcji kapeluszy. Przyznacie Państwo, że doskonale dobrane nakrycie głowy jest istnym dopełnieniem całej stylizacji. No w końcu zaprezentował pan Helmut swój pięknie skrojony garnitur dwurzędowy. Tak jest. I do tego ten piękny kapelusz. Poproszę o brawa.
A teraz pan Helmut zrobi rundkę wśród nas i zaprezentuje ten nietypowy rower transportowy. To Orkan z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Wrocławska fabryka B W B produkowała rowery od tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Oferta firmy prócz tradycyjnych jednośladów obejmowała także rowery transportowe, wyposażone w dodatkowy duży bagażnik przedni oraz wzmacnianą ramę konstrukcyjną. Rewelacja, co? Tak, tak, <laughs> i rewelacyjnie sprawdzał się do transportu ciężkich towarów. Poproszę o brawa dla naszego Helmuta Lipińskiego. Brawa! Panie posterunkowy, jak pan już tu stał obok mnie, to może pan uraczy nas jeszcze chwileczką na wybiegu? Chcecie, panie, dziewczyny? Ma się zaprezentować pan policjant? No tak, tak. No to ja nie słyszę. Czy ma się zaprezentować pan policjant? No, teraz słyszę. Dobrze, spójrzcie zatem na posterunkowego Autonomicznej Policji Województwa Śląskiego w umundurowaniu służbowym wzoru tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. Elegancki, dobrze dopasowany mundur z połyskującymi guzikami, wysokie buty i charakterystyczna czapka sprawiały, że lokalne rzezimieszki miały się raczej na baczności. Na górnej kieszeni kurtki mundurowej znajduje się numer identyfikacyjny funkcjonariusza. Warto zwrócić uwagę na charakterystyczne orzełki umieszczone na naramiennikach, które wyróżniały Policję Województwa Śląskiego od Policji Państwowej. Policja Województwa Śląskiego rozpoczęła swoją służbę w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, a pod koniec sierpnia i na początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego funkcjonariusze tej formacji brali czynny udział w obronie miejscowości przygranicznych i śląskich zakładów przemysłowych przed niemiecką dywersją. Życzymy zatem spokojnej służby. Ja bardzo dziękuję i przepraszam za te śmieszki. Poproszę o brawa, tak jest.